W dniach od 28 do 29 października 2013 roku odbył się wspólny projekt Akademii Górniczo-Hutniczej i Konsulatu Generalnego USA w Krakowie. Pierwszy polsko-amerykański Most Innowacji. Główną ideą dwudniowego spotkania było zarażenie uczestników kreatywnym i innowacyjnym podejściem do zakładania własnych firm, komercjalizowania wyników badań i podejmowania ryzyka biznesowego.
Myślę, że jeden z najważniejszych wyzwań dla każdej gospodarki, dla Ameryki, dla Polski, jest, jak to promować jak najwięcej innowacji w gospodarce. I w naszym doświadczeniu klucz do tej całej sprawy jest, musi być jakaś współpraca między światem akademickim i światem biznesowym.
Poza wykładami i dyskusjami program eventu obfitował w liczne warsztaty, których tematyką były m.in. kreatywna praca w grupie, przywództwo w biznesie czy potencjał związany z przekuwaniem porażek w sukces.
Ja myślę, że warsztaty i dyskusje tutaj będą bardzo owocne i będą źródłem nowych pomysłów, jak to właśnie promować jak najwięcej tej współpracy.
The idea for us was to try to bring over experts from the United States who can help connect with the young Polish researchers and scientists and share their experiences and really share some of the American experiences in how to build companies, how to take an idea and commercialize it.
Ważnym elementem imprezy było rozstrzygnięcie ogólnopolskiego konkursu na najlepszy pomysł na startup The Next Big Thing, w którym główną nagrodą było 10 tysięcy złotych.